Kiedy ciało milknie, coś znacznie głębszego zaczyna w nas krzyczeć, lecz nie zawsze potrafimy to usłyszeć. Ile znasz kobiet, które po długim czasie bez fizycznego kontaktu, bez intymności, bez dopuszczenia do siebie prawdziwej czułości, zaczęły odczuwać niewytłumaczalne bóle, ciche lęki, pustkę, której żadna aktywność nie potrafi wypełnić? A ile innych nauczyło się uśmiechać, choć w środku się rozpadały, przekonane, że życie bez seksu i więzi emocjonalnych to tylko etap, podczas gdy w rzeczywistości to symptom? Freud powiedziałby, że wszystko, co zostało stłumione, powraca i prawie zawsze wraca silniejsze. Brak intymnego kontaktu to nie tylko brak przyjemności, to brak wymiany, emocjonalnego pulsowania, ludzkiego lustra. Ciało, które milczy wobec dotyku, to to samo, które krzyczy poprzez skórę, sny, napięcia mięśni, łzy bez wyraźnego powodu. Gdy kobieta zbyt długo żyje bez seksu, bez prawdziwej więzi uczuciowej, coś w niej się przemieszcza, nie z powodu banalnej potrzeby, lecz dlatego, że energia życiowa, która wcześniej swobodnie płynęła, zaczyna się zatrzymywać. A wszystko, co się zatrzymuje, choruje. Po cichu przestaje pragnąć, a potem przestaje również czuć. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego tak wiele kobiet dziś czuje się wyczerpanych, mimo że nie zrobiły niczego wyczerpującego? Dlaczego sen nie przynosi ukojenia? Dlaczego serce ściska się bez wyraźnego powodu? Odpowiedź może leżeć w tej przestrzeni, której nikt nie widzi. Przestrzeni między tym, czego ona potrzebuje, a tym, na co już sobie nie pozwala. Między powstrzymanym pragnieniem a przekonaniem, że nikogo nie potrzebuje. Freud nie mówił tylko o seksie. Mówił o popędzie, o energii psychicznej, o tym, jak to, czego nie przeżyjemy, zamienia się w ból. Kobieta, która przyzwyczaiła się żyć bez dotyku, może wydawać się silna, lecz w rzeczywistości zamraża część siebie. Nie chodzi o zależność od mężczyzny ani o seks z obowiązku. Chodzi o uznanie, że kobiece ciało nosi w sobie święty język, który wyraża się poprzez dotyk, spojrzenie, oddanie. Gdy ten język zostaje zbyt długo uciszony, nieświadomość zaczyna tworzyć opowieści, a te opowieści przejawiają się w bezsenności, lęku, apatii, utracie sensu. Kobieta, która nie pozwala sobie przeżywać swojej energii sensualnej, często dusi własną duszę. I co gorsza, nie zdaje sobie z tego sprawy. Co dzieje się z kobietą, która żyje bez seksu, bez uczuć, bez prawdziwych więzi? Odłącza się od siebie, od drugiego człowieka, od świata. Nie zauważa tego, ale coś w niej zaczyna powoli umierać. Freud twierdził, że nie ma uzdrowienia bez prawdy. A może to właśnie jedna z najbardziej niewygodnych prawd, jakie kobieta może usłyszeć, ale też jedna z najbardziej wyzwalających. Ciało nie zapomina tego, co dusza tłumi. I prędzej czy później wszystko, co zostało uciszone, powróci. Nie po to, by karać, ale po to, by leczyć.
jeśli tylko będzie miała odwagę, by usłyszeć. Nie zauważyła dokładnie, kiedy zaczęła uciszać swoje pragnienia. To nie stało się nagle, to było stopniowe, jakby zamykała okna jedno po drugim podczas burzy, wierząc, że w ten sposób będzie bezpieczna. Najpierw dotyk stał się odległy, potem spojrzenie przestało szukać spotkania. Na końcu pojawiła się cisza, ta, która nie krzyczy, lecz osiada między kośćmi a nieprzespanymi nocami. Freud powiedziałby, że to, czego przestajemy pragnąć, nie znika, ukrywa się, a w kobiecie, która nie pozwala już sobie czuć, to ukrycie zamienia się w objaw. Istnieje subtelny ból, który zamieszkuje kobiece ciało, gdy zostaje ono pozbawione czułości, oddania, wspólnej przyjemności. To nie tylko brak mężczyzny, to brak samej siebie w relacji z drugim. Kobieta, która od dawna nie była dotykana, zaczyna zapominać, co sprawiało, że czuła się żywa. Zaczyna powtarzać rutyny, zakładać maski, odgrywać obecność, ale coś w niej się odłącza, jakby niewidzialna nić została przerwana. I to właśnie w tej pustce nieświadomość po cichu zaczyna snuć swoją opowieść. Ile razy ta kobieta próbowała racjonalnie uzasadnić swoją samotność? Ile razy mówiła sobie, że tak jest lepiej, że nikt nie jest wart zaufania, że mężczyźni to problem, a jej wolność jest cenniejsza. Freud nas ostrzegał. Gdy umysł racjonalny próbuje zaprzeczyć pragnieniu, tylko spycha je do piwnic psychiki, gdzie ono nie znika, lecz fermentuje. A ten proces cichej fermentacji, dzień po dniu, sprawia, że ciało staje się coraz bardziej sztywne, bardziej zmęczone, coraz bardziej oddalone od własnej duszy. Ale to, co najbardziej okrutne, to fakt, że wszystko to dzieje się podczas gdy świat nadal się kręci. Kobieta wciąż jest podziwiana, szanowana, często nawet zazdroszczona. Nikt nie dostrzega niewidzialnej walki, którą toczy sama ze sobą. Freud mówił o masce społecznej, tej, którą wszyscy nosimy, by przetrwać. Ale co się dzieje, gdy ta maska staje się jedynym, co pozostało? I gdy ona zapomina, jak wyglądała jej własna skóra przed tym pancerzem? Nie ma bólu bardziej dotkliwego niż ten, który czuje kobieta, gdy traci dostęp do swojej emocjonalnej prawdy. To właśnie tutaj rodzi się prawdziwe połączenie. Nie przez oczywisty ból, lecz przez lustro. Bo każda kobieta w pewnym momencie życia poczuła tę pustkę. Zastanawiała się, czy wystarcza. Niosła ciężar bycia zbyt silną przez zbyt długi czas. I jak mówił Freud, to właśnie wtedy objaw zamienia się w język. Ciało zaczyna mówić to, czego dusza nie miała odwagi wyrazić. A jeśli teraz to słyszysz, być może słyszysz echo własnej historii. Ona próbuje przekonać samą siebie, że wszystko jest w porządku. W końcu żyje godnie, płaci rachunki, opiekuje się dziećmi, wszystkim zarządza sama. Ale Freud nauczał, że istnieje ogromna różnica między funkcjonowaniem a życiem. Funkcjonowanie to nie zdrowie, to przetrwanie.
A ta kobieta, choć o tym nie wie, przetrwała już wiele lat. Witalność, która niegdyś mieszkała w jej oczach, została zastąpiona pustym, automatycznym spojrzeniem. Jej libido, w najgłębszym freudowskim sensie, zostało przekierowane na kontrolę, na pracę, na nadmiar obowiązków, ale w jej wnętrzu pierwotne pragnienie wciąż czeka, by zostać zauważone. Właśnie w tym momencie ciało zaczyna mówić. Bezsenność, niewytłumaczalne bóle, ciągły niepokój, zniechęcenie bez powodu. Objawy, które tradycyjna medycyna próbuje leczyć tabletkami, Freud interpretowałby jako krzyk nieświadomości. Brak dotyku nie powoduje tylko samotności, prowadzi do rozregulowania. Kobieta, która się nie poddaje, która nie pozwala sobie na miłość, która chroni się przed jakąkolwiek więzią ze strachu przed zranieniem, buduje mur, który więzi także to, co w niej najbardziej żywe. A im wyższy mur, tym głębszy smutek. Zastanawia się, czy coś jest z nią nie tak. Dlaczego już niczego nie pragnie? Dlaczego żaden mężczyzna jej nie interesuje? Dlaczego seks już jej nie porusza, nie pociąga, nie budzi? Ale to pytanie zadawane jest z poczuciem winy. A wina według Freuda to jeden z najsubtelniejszych trucizn kobiecej psychiki. Bo kobieta od najmłodszych lat uczy się, że jej pragnienie musi być powściągnięte, ułożone, uciszone. Że czuć zbyt wiele to słabość, że potrzebować kogoś to oznaka braku. I tak zakopuje swoją istotę z uśmiechem na twarzy i węzłem w brzuchu. Ciągłe tłumienie przemienia kobiecą duszę w pole bitwy i ta walka nie jest widoczna gołym okiem. Zamieszkuje głębie niewypowiedzianych myśli, powstrzymanych łez, przerwanych snów. Freud mówił, że seksualność to fundament tożsamości, a jeśli kobieta rezygnuje ze swojej seksualności z powodu strachu, traumy lub społecznego uwarunkowania, rezygnuje także z istotnej części siebie. Odłączenie się od przyjemności nie jest neutralne. Rodzi zniekształcenia, sabotaż, bezpodstawną złość, a nawet pogardę wobec samej siebie. Ale to, co najbardziej przerażające, to że z czasem ona zapomina, że kiedyś było inaczej. Zapomina, jak to było czuć dotyk, który sprawiał, że drżała. Pocałunek, który odbierał jej grunt pod nogami. Obecność, która sprawiała, że traciła poczucie czasu. Pamięć o przyjemności zanika, a wraz z nią świadomość, że jej dusza wciąż żyje. I wtedy nieświadomość zaczyna budować mechanizmy obronne. Racjonalizację, izolację, sarkazm. Wszystko po to, by chronić ranę, której nawet ona sama nie potrafi nazwać. Ale Freud ostrzegał nas. Nic nie zostaje ukryte na zawsze, a dusza, nawet zraniona, zawsze znajdzie sposób, by wołać o pomoc.
Kobieta, która zbyt długo żyje bez dotyku, nie zauważa, że powoli zjada ją coś od środka. Freud mówił, że nieświadomość nie odróżnia fantazji od rzeczywistości i kiedy ciało nie dostaje tego, czego potrzebuje, umysł zaczyna wymyślać sposoby rekompensaty. Zajmuje się za bardzo, angażuje się w dramaty innych, konsumuje historie miłosne, których sama nie przeżywa, a między jednym a drugim odcinkiem życia, które ogląda, zapomina, że również ona powinna grać główną rolę w swoim własnym, bo im dalej od własnej intymności, tym bardziej chwyta się zewnętrznych opowieści, licząc, że któraś z nich ją ocali. Ale żadna opowieść nie ocali tej, która porzuciła samą siebie. I właśnie tutaj trzeba zadać najtrudniejsze pytanie. Co dokładnie próbuje ona uniknąć, trzymając się z dala od miłości i przyjemności? Czy to strach przed bólem, czy strach przed pragnieniem? Freud twierdził, że nie ma większej traumy niż stłumione pragnienie, bo ono niszczy od środka. Kiedy kobieta zaprzecza swojemu instynktowi, nie staje się wolna, staje się więźniarką tego, czego udaje, że nie czuje, a każde emocjonalne udawanie prędzej czy później prowadzi do załamania. To wtedy zaczyna obwiniać świat, mężczyzn, los, brak czasu, wyczerpującą rutynę. Wszystko staje się wygodną wymówką dla braku oddania, ale Freud był stanowczy. Objaw to prawda w przebraniu, a objaw kobiety, która żyje bez czułości, bez dotyku, bez ciała, to stopniowe twardnienie duszy. Już nie płacze, już nie czeka, już się nie wzrusza, a to wewnętrzne znieczulenie, które z początku wygląda jak siła, w rzeczywistości jest cichą żałobą tej, która żyje, ale już nie żyje naprawdę. A jednak pojawia się błysk, ten uparty przebłysk światła, który nie daje o sobie zapomnieć. Czasem w snach, czasem w ciarkach wywołanych muzyką, w starym wspomnieniu, w zapachu, który powraca bez ostrzeżenia. Dusza próbuje przywołać kobietę, którą była, zanim zamilkła. Freud nazwałby to powrotem wypartego. Wszystko, co zostało stłumione przez racjonalny umysł, wraca w postaci obrazu, symbolu, odczucia. I w tym powrocie kobieta zostaje zaproszona do tego, by spojrzeć na siebie z uczciwością, by uznać, że jej ból to nie egoizm, nie słabość, nie dramat. To cena milczenia, które trwało zbyt długo. I wtedy ona się zatrzymuje, choćby na chwilę, i czuje. Czuje, że coś jest nie tak. Czuje, że milczenie ciała to niepokój, to opuszczenie i że za wizerunkiem silnej, niezależnej kobiety kryje się dusza zmęczona ukrywaniem się. Freud wierzył, że uzdrowienie zaczyna się wtedy, gdy ból zostaje rozpoznany jako część prawdy. I może to właśnie pierwszy krok dla tej kobiety. Nie zmuszać się do natychmiastowej zmiany, ale mieć odwagę przyznać, że życie w abstynencji nie było świadomym wyborem, lecz emocjonalnym przetrwaniem przebranym za samowystarczalność. Istnieje taki moment, kiedy ból przestaje być ciężarem, a staje się bramą.
Freud uważał, że uświadomiona udręka to początek przebudzenia. I może to właśnie w tym milczeniu, które niesie w sobie wyznanie, coś zaczyna się poruszać w jej wnętrzu. Jeszcze nie wie, jak zacząć od nowa, ale już wie, że nie może dłużej ignorować pustki. Ciało, które tak długo tłumiło swoje wołania, zaczyna błagać nie o powierzchowną przyjemność, lecz o prawdziwe połączenie. A to wołanie nie przychodzi w słowach, przychodzi w formie tęsknoty, tęsknoty za sobą samą. To nie o seks dla seksu chodzi. Chodzi o przypomnienie sobie, że pod skórą istnieje cały wszechświat, o którego istnieniu zapomniała. Dotyk, którego pragnie, nie jest tylko fizyczny, jest symboliczny. To dotyk, który sprawia, że czuje się widziana, nie jako silna i stanowcza kobieta, której wszyscy się spodziewają, ale jako wrażliwa, krucha i potężna dusza, ukryta pod zbroją. Freud mówił, że tłumienie uczy nas kłamać samym sobie. I teraz ona zaczyna dostrzegać, ile kłamstw założyła jak ubrania. Ile razy mówiła, nie potrzebuję, gdy tak naprawdę najbardziej pragnęła być wybrana z czułością. Uzdrowienie nie przychodzi z zewnątrz, nie tkwi w innym ciele, w innym spojrzeniu, w innym objęciu. Ono tkwi w cichej decyzji, by pozwolić sobie znowu czuć, by zerwać pakt z twardością, by odłożyć broń, którą trzymała przez lata. Freud nauczał, że tylko to, na co spojrzymy wprost, może zostać uwolnione i tylko ten, kto akceptuje ryzyko bycia wrażliwym, może się naprawdę połączyć. Ta kobieta już nie musi udawać, nie musi dłużej się opierać. To, co kiedyś było represją, objawia się teraz jako źródło siły. Siły wybierania, pragnienia, przyjmowania własnych potrzeb bez poczucia winy. A kiedy zaczyna sobie pozwalać, wszystko się zmienia. Ciało, które wcześniej milczało, znów zaczyna pulsować. Emocje, które były znieczulone, znów zaczynają oddychać. Pragnienie, wcześniej budzące lęk, znów odwiedza jej sny, myśli, gesty. Freud mówił, że powrót do przyjemności to powrót do życia i ta kobieta zaczyna się odradzać, nie dzięki komuś, lecz dlatego, że postanowiła wyprowadzić swoją duszę z wygnania. Odkrywa, że pragnienie jej nie osłabia, wręcz przeciwnie, to ono łączy ją z pierwotną siłą, z jej istotą, z kobietą, którą była zanim przyszedł strach. Ten moment przełomu nie jest widowiskiem. Jest intymny, prawie niewidzialny dla innych, ale nie do przeoczenia dla niej samej. Bo kiedy kobieta odzyskuje swoje ciało jako świętą przestrzeń, a nie pole bitwy, zmienia wszystko wokół siebie. Freud nie widział seksualności jedynie jako aktu, lecz jako symbolu. I to właśnie ten symbol prowadzi ją teraz ku ponownemu spotkaniu z duszą. Ona już nie błądzi w ciemności, już nie jest otępiała. Po raz pierwszy od bardzo dawna czuje.
A to, co czuje, to nie wina, nie brak, to życie. Teraz rozumie, że abstynencja nie była tylko brakiem seksu, była brakiem słuchania, brakiem siebie, była echem życia opartego na przetrwaniu, nie na obecności. Freud ostrzegał nas, pragnienia nie można ignorować bez konsekwencji, a ona swoje ignorowała zbyt długo, myśląc, że to siła, gdy tak naprawdę to był lęk. Ale teraz każda pamięć tego, co kiedyś czuła, każda emocja, która znów się budzi, nie niesie ze sobą winy, lecz spotkanie. Bo pragnienie, kiedy jest zrozumiane, staje się kompasem, nie zagrożeniem. Kobieta, która kiedyś zamknęła się na dotyk, zaczyna dotykać siebie nowymi oczami. Już nie szuka czyjegoś potwierdzenia, już nie chce być dopełniona, chce być szanowana w swojej pełni. I to zmienia wszystko. Bo kiedy kobieta rozumie, że jej intymność nie jest walutą ani nagrodą, lecz wyrazem jej najgłębszego istnienia, przestaje oddawać się tym, którzy jej nie widzą. Freud mówił, że wartość objawu tkwi w historii, którą próbuje opowiedzieć, a może milczenie jej ciała przez te wszystkie lata krzyczało właśnie po to, by wreszcie zostać usłyszanym. Wyzwolenie nie przychodzi z hukiem. Przychodzi w dniu, w którym patrzy w lustro i rozpoznaje, byłam nieobecna w sobie. To zdanie, które Freud mógłby napisać własną krwią, jest jednocześnie błaganiem i obietnicą. Nieobecność siebie to największe opuszczenie, jakie można przeżyć. A teraz, gdy się odnalazła, nie ma już miejsca na powrót do dawnego stanu. Już nie godzi się być cieniem, już nie przyjmuje etykiety silnej, by usprawiedliwić swoją samotność. Ona chce żyć i żyć w pełni, w prawdzie, z pragnieniem pulsującym w każdej komórce. A najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że to ponowne spotkanie nie potrzebuje publiczności. Nie musi być ogłaszane. Dzieje się w ciszy, tej samej ciszy, która kiedyś bolała, a teraz przynosi ukojenie. Bo ona zrozumiała, że ciało milknie tylko wtedy, gdy dusza jest zmęczona brakiem wysłuchania. Ale dziś po raz pierwszy ciało i dusza znów ze sobą rozmawiają. Freud nazywał to reintegracją. Dusza, która wraca do swojego ciała, kobieta, która wraca do swojego imienia, do swojego centrum, do swojej świętości. I tego nie da się nauczyć. To się czuje, to się przeżywa. Ona już nie pyta, czego jej brakuje. Teraz pyta, czego ma za dużo, jakich ciężarów nie musi dźwigać, jakich milczeń nie musi już nosić, jakiej nieobecności może wreszcie oddać. I w tym nowym pytaniu coś się odradza. Prawo do pragnienia. Freud nigdy nie oddzielałby tego odkrycia od procesu uzdrowienia, bo koniec cierpienia nie tkwi w zaprzeczeniu bólowi, ale w uznaniu prawdy. A prawda dla tej kobiety nie jest już wyrokiem, jest wyzwoleniem. Istnieją cisze, które nie są brakiem, są nadmiarem. Nadmiarem wszystkiego, co zostało stłumione, zignorowane, zduszone. I ciało kobiety, gdy milczy zbyt długo, nie znajduje się w stanie pokoju. Ono pogrążone jest w żałobie. Ale to wideo nie było lamentem, było lustrem. Lustrem, które nie zniekształca, lecz ukazuje.
I być może dostrzegłaś coś, czego wcześniej nie miałaś odwagi nazwać, że brak pragnienia nigdy nie był słabością, był tarczą, że twoja sztywność nie była naturalna, była obroną, a za zbroją zawsze była kobieta, która prosiła, by móc znów czuć. Nie musisz nikomu tłumaczyć tego bólu, bo kobiecą duszę się nie tłumaczy, ją się przeczuwa, wyczuwa, dotyka bez słów. Kobieta, która z odwagą milczenia przechodzi przez emocjonalną i uczuciową abstynencję, już sama w sobie dokonuje rewolucji. Ponownie łączy się ze swoją istotą. Freud powiedziałby, że nie ma uzdrowienia bez konfrontacji. I być może dziś, nieświadomie, spojrzałaś w oczy tej części siebie, której unikałaś przez lata. I w tym spojrzeniu coś się uwolniło. Część ciebie przypomniała sobie, że życie to coś więcej niż przetrwanie, to pozwolenie sobie na istnienie w pełni. Najgłębsze historie nie kończą się oklaskami, zostawiają ślady. A jeśli ten przekaz poruszył w tobie coś, coś subtelnego, ale nieodwracalnego, to znaczy, że spełnił swoją misję. Bo teraz, być może po raz pierwszy od bardzo dawna, zadajesz sobie pytanie, a co jeśli wróciłabym do siebie? Nie do tej, którą byłaś, ale do tej, którą możesz się jeszcze stać. Kobietą pełną, kobietą, która nie musi się chować przed dotykiem, czułością, oddaniem, kobietą, która czci swoje pragnienia jako święte nasiona własnej duszy. A jeśli coś w tobie się obudziło, nie ignoruj tego. Noś to uczucie jak klucz, bo czasem wszystko, czego potrzeba, by odmienić życie, to pytanie, którego nie wiedziałyśmy, że musimy usłyszeć. Zdanie, które nas rozbraja. Film, który przywraca nam prawo do czucia, a jeśli ten moment cię poruszył, być może nadszedł czas, by poruszyć też inne kobiety. Ktoś potrzebuje tej samej odwagi. Ktoś musi wiedzieć, że nie jest sama w tej ciszy. Udostępnij, bo twoje uzdrowienie może być początkiem uzdrowienia kogoś, kogo kochasz. Jeśli to cię znalazło, to dlatego, że twoja dusza zawołała. A jeśli poczułaś się tutaj dostrzeżona, wysłuchana i przyjęta, nie odchodź w ciszy. Polub ten film, napisz swoją prawdę w komentarzu, udostępnij go komuś, kto tego potrzebuje i zasubskrybuj kanał. Nie tylko z wdzięczności, ale dlatego, że tutaj, w tej przestrzeni, każda kobieca historia ma znaczenie, każde milczenie ma głos, a każda kobieta ma prawo znów pragnąć i uczynić z tego swój najpiękniejszy sposób na odrodzenie.